Nie będzie równo. To pierwsza maska. Jutro Mikey kończy 6 lat. Urządzę dla niego imprezę w domu kuzyna. Zrobimy dla dzieci maski superbohaterów. Dziękuję za pomoc. Nie było gotowych masek? Nie. Przemyśl to. To potrwa kilka godzin. Nie. Tak. Gdy Mike powiedział mi, że na urodzinach będzie matka Majkiego, zraził mnie do całego pomysłu. Nie wiedziałem, jak zareagujesz na obecność jego matki. Nie denerwuj się. W porządku. Widzę, że Walin nie jest zadowolona. Martwię się. Myślałem, że chce być na urodzinach. Gdy wycinaliśmy maski dla dzieci, dotarło do mnie, że nie wiem, czy jestem gotowa być rodzicem. Jest sobotni wieczór. Znajomi piszą mi, że są na imprezach. Ja się nie bawię, jest beznadziejnie.